Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Gudzowata, jestem psychologiem, terapeutą w klinice PsychoMedic w Warszawie. Chciałabym powiedzieć kilka słów na temat terapii rodzinnej, a w szczególności o etapach w rozwoju rodziny. Rodzina, jak każdy żywy organizm, przechodzi w swym rozwoju etapy. Znajomość tych progów życiowych pomaga zrozumieć trudności i kryzysy, z jakimi zmaga się każda rodzina. Jakie są te etapy? Rodzina zaczyna się od pary. Para wyodrębnia się, tworzy własną strukturę, wyznacza swoje granice, dając do zrozumienia otoczeniu, że łączy ich bardzo szczególna więź. Para tworzy też własne reguły zachowania, co wolno, czego nie wolno. Tworzy własne rytuały życia intymnego, okazywania uczuć, spotkań z rodzicami, z krewnymi. Każda strona musi się przystosować do tych potrzeb, oczekiwań, zwyczajów drugiej strony. Oznacza to, że musi zrezygnować z niektórych swoich pragnień, z części swojej indywidualności w zamian za bycie w tym systemie. Nie wszystkim od razu to się udaje. Sytuacja pary zmienia się, gdy pojawia się potomstwo. To jest kolejny etap. Pojawiają się nowe role dla partnerów. Rola matki, rola ojca. Rodzice pary stają się dziadkami. Pojawienie się dziecka to reorganizacja całego systemu i życia zawodowego, i funkcjonowania społecznego. Dziecko wywiera ogromny wpływ na relacje między rodzicami. Czasami pojawienie się dziecka to nadzieja na poprawę tych relacji. Nie zawsze jednak tak bywa. Czasami jest odwrotnie. Tworzy się dystans wśród partnerów. Kolejny etap to wiek przedszkolny i szkolny. Wielkie wydarzenie w życiu rodziny. To już nie rodzice, ale grupa rówieśnicza wychodzi na pierwszy plan w życiu dziecka. Następnie adolescencja, bardzo trudny okres. Dążenie do autonomii, testowanie życia, seksualności, czasem separacja od rodziców. Pojawiają się spory, roszczenia, poddawane w wątpliwość są hierarchie wartości rodziców, ich normy zachowań. Odcięcie pępowiny to bardzo bolesny etap dla wszystkich rodziców. Równocześnie zaczyna się nowy okres, czyli gdy rodzice pary zaczynają potrzebować pomocy. Niedołężnieją, chorują, umierają.
Etap pustego gniazda. Jest to etap, gdy dzieci są już dorosłe, zakładają własne rodziny. Rodzice zaś przechodzą na emeryturę. Tracą tożsamość zawodową. Często skazani są na bezczynność, czują się nieprzydatni, samotni. Wchodzą w stany depresyjne. Koło zamyka się do pewnego stopnia, znowu para jest sama i system ponownie wymaga przeorganizowania. Aż w końcu nadchodzi trudny okres, kiedy jeden z partnerów przeżyje tego drugiego. Rozpoczyna się proces żałoby, smutku, poczucia kresu życia. Praca z terapeutą rodzinnym to praca rodziny na każdym etapie rozwoju tej rodziny. Również na etapie poczucia schyłku życia. Zapraszam.